Będziemy wchodzić na pokład naszego samolotu i lecieć do Kenii. Jesteśmy mega podekscytowani tym.
W 2020 roku wyruszyliśmy po raz pierwszy do Afryki na misję, żeby po raz pierwszy spotkać się z 5 dziewczynkami, które przyjechały do domu dziecka założonego przez Fundację Zwycięzcy. Był to niesamowity wyjazd. Było to niesamowite spotkanie, które zmieniło nas na zawsze.
Say hello.
Powiedzcie hello!
Can you see everyone?
Czy wszyscy są tutaj?
Is everyone here?
Mamy wszystkich?
Do we have everyone?
Piękne dzieci.
Kids. Very special.
Zaczęliśmy od znalezienia mieszkania, drobnych remontów, odmalowań i wyposażenia. Przyjechały łóżka, przyjechały meble, przyjechała pościel. Kiedy dziewczynki po raz pierwszy przyjechały, widać było na ich twarzach smutek, traumę i strach. Ale już po pierwszych paru tygodniach pojawiła się radość, poczucie bezpieczeństwa i szczęśliwe życie. Dziewczynki dostały nowe ubrania i poszły do szkoły. Kiedy przyjechaliśmy do Kenii, to było już późno wieczorem, ale okazało się, że ten dom dziecka bardzo wpłynął na lokalną społeczność i bardzo dużo ludzi przyszło nas przywitać.
It's okay, maybe tomorrow.
Wiele rodzin przyszło nas przywitać, założyli nam girlandy i zaprowadzili do tego domu. Dzieci były ciekawe, kim są ci nowi przyjezdni. Następnego dnia pojechaliśmy, żeby spotkać się z dziewczynkami.
Oto jest Nafuna. Nafunę znaleźliśmy, ponieważ sama błąkała się po ulicach. Była sama, bez nikogo.
She's 9 years old.
Nie miała nic do jedzenia. Ma 9 lat.
The way we got her,
I ona mieszkała tylko z babcią. Ona nikogo nie miała.
She was left with
Nie chodziła przedtem w ogóle do szkoły, a teraz ma szansę, żeby się uczyć i chodzić do szkoły.
She's doing well.
I jak widzicie, Nafuna jest teraz szczęśliwa.
She's happy.
Jej samopoczucie i zdrowie poprawiło się, odkąd do nas przyjechała.
Here we have Kimberly Grace.
A tutaj mamy Kimberly Grace.
She was not going to school.
Jej tata umarł. Ona w ogóle przestała chodzić do szkoły.
To put on, but now she's okay. She can go to school.
Nie miała żadnego wsparcia od rodziny, dlatego że jej mama była chora i nie mogła się nią opiekować.
She had no clothes, she had nothing to eat, but today she's putting
Ona teraz dostała nowe ubranka, zaczęła chodzić do szkoły. Kimberly jest bardzo utalentowana, więc ma szansę teraz, żeby swoje talenty kształtować. Kimberly jest zadowolona, dlatego że widać, że ona się przedtem bardzo martwiła. Ona teraz się nie martwi. Widać, że nie jest tak bardzo zatroskana jak przedtem, bo nie czuła się bezpiecznie, a teraz jest bezpieczna.
Te kurczaki złap.
Mamy Awurhię. Oboje jej rodziców umarło. Tata umarł najpierw, a potem mama. Więc ona nie ma nikogo. Ona była pod opieką pewnej starszej kobiety, ta pani, która się nią opiekowała, nie była jej rodziną. Była to po prostu starsza osoba, która tak troszkę się nią opiekowała. Ale Aur nie miała ani jedzenia, ani nie miała ubranka. Także chodziła w podartych ubrankach, chodziła bez butów. Nie umiała pisać, nie umiała nawet długopisu trzymać. Ma 5 lat I teraz pięknie jest ubrana,
Progress in her life. She's not worried and very happy.
umie pisać, chodzi do szkoły. No i jest to dla niej fantastyczna zmiana, fantastyczny progres.
We have Nahum with us.
Mamy Nuham, jej ojciec umarł.
The father died. The mother could not be with her. We got her the grandmother who was old and desperate also.
Jej mama nie mogła jej pomóc.
She could not eat, had no clothes to put in, could work here and there, could only survive on garbages.
Jej ojciec był starszy. Jej mama umarła.
But today she can eat.
Ona nie miała co jeść.
She had no clothes. She has clothes today, could not go to school.
Ona chodziła i grzebała w śmietnikach.
Today she's going to school.
Szukała resztek jedzenia w śmietnikach.
Her health was bad.
Miała podarte ubranka i chodziła na boso.
Today she's okay, doing well and happy. We have Michelle here.
Ale dzisiaj jest szczęśliwa.
Michelle we got from
Chodzi do szkoły, jest ubrana, jest bezpieczna, jest zadbana, zaopatrzona.
In Jesus, because you're tiny little baby. In Jesus, because you're tiny.
Oto Michelle.
Michelle here. Michelle we got from a very desperate environment.
Michelle była w tragicznych warunkach.
All the parents died. Father died first, then the mother followed.
Mieszkała w tragicznych warunkach.
She could not go to school.
Jej tata umarł, jej mama umarła.
She was living with old grandmother, and the grandmother could not even be able to cook.
On opiekowała się nią
She was being used as a house girl, could not go to school.
babcia. Ale babcia była bardzo schorowana, starsza osoba.
But today, you can see she's writing. She can do something. She's going to school, no clothes,
Nawet nie mogła dla niej gotować.
bare feet and nothing to wear.
Nie mieli pieniędzy na utrzymanie.
Okay, you could look at her face, very much emaciated and depressed.
I Michelle, mimo to, że ma dopiero 9 lat, pracowała jako pomoc domowa.
But today she's happy. Today she goes to school. You can see she can write, which she could not at her age.
Nie chodziła do szkoły.
You see, she delayed because there was nowhere, nobody to take her to school. But you can see now the way she is, very happy, healthier, and she's 9 years old.
Pracowała bardzo ciężko. Nie umiała pisać, nie umiała czytać. Jak ona przyjechała do naszego domu, była bardzo smutna.
7 years old, yeah, 6 years old, 7 years old, 9 years old.
Była bardzo... Widać było, że jest bardzo przytłoczona. A teraz uśmiecha się, wygląda szczęśliwa. Jest bezpieczna. Chodzi do szkoły, uczy się świetnie.
Dzięki waszej pomocy te dzieci mają szansę, której nigdy nie miały przedtem. A to jest opiekunka. Pani jest wdową i ona opiekuje się tymi dziewczynkami, mieszka z nimi, gotuje dla nich, ogarnia je, jak matka. Te dzieci są częścią rodziny.
Większość domów w Kenii, których zamieszkują rodziny z dziećmi, to domy z blachy, lepianki lub domy z kartonów. Jakiekolwiek murowane domy stanowią tutaj w pewnym sensie rarytas.
A tak wygląda kuchnia w naszym domu. Widać w kuchni, że jest dużo zapasów, że właśnie bardzo mądrze jest to zorganizowane, bo kupują hurtowe ilości kaszy, ryżu, cukru. A to jest sypialnia dzieci. Nahum pokazuje, które jest jej łóżko. Mają tutaj te siatki przeciwko owadom, przeciwko komarom, bo w Kenii jest problem z malarią.
Hello, hello. Wave to the camera, wave.
Cześć.
Wave.
Mpunge mkono, mpunge mkono, mpunge mkono,
Pomachajcie.
Yeah.
Pomachajcie do kamery, dziewczynki.
mpunge mkono, mpunge mkono.
Say hello to everyone. Mama in Poland.
Pomachajcie i powiedzcie cześć do wszystkich w Polsce.
To all the mamas in Poland.
Pomachajcie i podziękujcie wszystkim mamom i tatom w Polsce, wszystkim ludziom, którzy się przyłączyli do tego projektu.
Sema, semeni hello, our mothers in Poland, our mothers in Poland.
O, dziękujemy naszym mamom i naszym tatom w Polsce.
Hello.
Było to piękne spotkanie, które na nas bardzo głęboko wpłynęło.
Pokochaliśmy te dzieci. Te dzieci skradły nasze serca. Pokochaliśmy te dzieci. Pokochaliśmy tych ludzi. I to jest dopiero początek. W Kenii jest bardzo dużo potrzeby. Kenia jest bardzo biednym krajem, gdzie w dobrych warunkach wielu ludzi, wiele dzieci je jeden posiłek dziennie. W gorszych warunkach te dzieci są głodne. Umieralność ludzi w Kenii jest w bardzo wczesnym wieku. Niewielu ludzi żyje tam powyżej 40 paru lat, więc często rodzice umierają i zostawiają dzieci osierocone. Ale dzięki nam wiele dzieci znalazło dom. Wiele dzieci jest bezpiecznych i jest kochanych.
Znajdujemy się teraz na terenie, gdzie położony jest pierwszy wynajmowany przez nas dom dla pierwszych dzieci mieszkających tutaj w Webuye w Kenii. Jest to 5 dziewczynek, których rodzice nie żyją, które były same, które nie miały domów, nie miały mieszkań. Dzisiaj znajdują się one pod naszą opieką. Mają ubranie, wyżywienie, dom, chodzą do szkoły. Takich dzieci tutaj w okolicy są tysiące, oczekujących na pomoc. Teren, na którym dzieci mogą również pomagać uprawiać warzywa i owoce, jak również hodować zwierzęta na własne potrzeby, w tym kurczaki. Jak na warunki kenijskie jest o w miarę dobrym, o w miarę wysokim standardzie. Dzieci mają łazienkę, sypialnię, pokój, kuchnię i stałą opiekę osoby, która na tym terenie im pomaga.
Spotkanie z tymi dziećmi dotknęło naszych serc. Mamy już doświadczenie. Zrobiliśmy już tak wiele. Wpłynęliśmy na całe miasto, na całą społeczność.
Wpłynęliśmy na życie wielu rodzin, nie tylko tych dzieci. Idziemy dalej. Będziemy rozszerzać ten projekt. Będziemy budować większy ośrodek, bo jest wielka potrzeba. Bo te dzieci nikogo nie mają, bo są same, bo czekają. Bye.